Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. To już czwarty odcinek. Dzisiaj zapraszam do gry Redout. Zobaczymy, co to za gra, jak wygląda. Jesteśmy w menu, zobaczymy, jak wygląda sterowanie. Od razu na starcie powiem, że gra dość dziwnie się uruchamia, bo wymaga, teoretycznie wymaga pobrania pewnych danych osobowych, dość dużej ilo- ilości tych danych, no ale możemy odmówić i dalej się uruchamia, więc jak ktoś jest na tym punkcie uczulony, to można śmiało odmówić, żeby tych danych nie udostępniać. Pytanie, pytanie, czy ta odmowa coś daje, czy te dane dalej nie idą w świat. Dobra, spróbujemy zagrać. Nie graliśmy w grę wcześniej, zobaczymy, co to jest za gra. Też nie widzieliśmy żadnych materiałów na jej temat. Dobra, spróbujemy najpierw jakiś szybki wyścig. No niech będzie time attack. Niech będą trzy kółka. Mamy dwie trasy odblokowane. Tory mi przypominają trochę Hot Wheelsy. Ale zobaczymy. Dobra, co tu jest? Nie wiem, spróbujemy po prostu zagrać, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Jak mówię, tam pewne dane są wyma- wymagane teoretycznie, ale można by odmówić.
Three, two, one, go.
Gra nie posiada polskiego języka, no myślę, że tutaj nie będzie on potrzebny. Shiftem mamy boost, przyspieszenie. Standardowo. Wiecie, no gra na pierwszy rzut oka wygląda praktycznie identycznie jak Wipeout. Stara gra. Czasy mojej młodości. Jak się prezentuje. I tory są też zbliżone, nie jak Hot Wheelsy, tylko bardziej jak Wipeout. Taka zrzynka, trochę można powiedzieć. To bezczelna. Po prawej mamy energię, czyli ten nasz dopalacz, a po lewej mamy zdrowie. No dobra. Do góry nogami pojeździmy. Trzy okrążenia, czy taka dynamiczna ścigałka, słuchajcie. Tu cały czas mijam jakieś, nie wiem co to jest, jakieś ściany, spróbujemy w to wjechać. Co to było? To jest przyspieszenie chyba chwilowe. Mijamy cały czas o barierę i życie nam się zmniejsza. Eską hamujemy. No tak hamujemy, że aż w miejscu stajemy. Nie chcemy tak hamować. Burza piaskowa. Oczywiście dużo się dzieje, ale wygląda słabo.
Czy taki jeden tylko widok i, i w sumie to wszystko. Możemy przyspieszać. Nie zwróciłem uwagi jak, ale życie nam się odnowiło. Byliśmy już słabo. Zobaczymy. Nie ta ściana, coś innego nam życie. Może kółko nam odnowiło życie? Może nie?
Final lap. New record.
Power-upów nie mamy żadnych. Gdzie jak są przeciwnicy dopiero są. Tutaj nie mamy. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest zupełnie wipeout, wipe, wipeout tak wyglądał. Zobaczysz, sprawdzić sobie grę. Chyba dwie części były Wipeouta. Dobra, drugi wyścig spróbujemy z przeciwnikami, bo tu się naprawdę nic nie dzieje. Tak, tak grać to można byłoby się zanudzić. To jedna trasa i koniec. Wiele osób w internecie się już śmieje, że gra dodana na siłę trochę przez Epic, bo dwie poprzednie, Jotun i Prey, już były. Więc dodali coś, żeby po prostu było, że jest coś zupełnie czego nie było.
Finish.
Dobra, skończyliśmy.
New record.
Skończyliśmy pierwszy wyścig.
Congratulations, gold medal awarded.
Ciekawe, za co mamy ten złoty medal. Niech będzie. Niby ktoś tu grał jeszcze. Nie widzieliśmy. Dobra, słuchajcie. Nie, nie chcemy grać już tego wyścigu. Tak. Próbujemy karierę. Zablokowane może tylko... A tu coś mogę wybrać jeszcze? A to ja bym chciał coś takiego. Mogę?
The G T nine doesn't rely on energy at all, but it's blazing fast and very responsive.
Nie mogę. Coś tu się nam wysypało. Zobaczymy, spróbujemy to naprawić. Dobra, jesteśmy z powrotem. Trochę się namęczyliśmy, a kariery nie udało się uruchomić. Nieważne, czy zezwolicie na kradzież waszych danych, czy nie, kariera nie działa. Więc spróbujemy przejść jeszcze jakiś wyścig. Może spróbujmy z przeciwnikami, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Na razie gra nie zachwyca. Tak jak mówiłem, dodali chyba za darmo na pocieszenie, jako grę niespodziankę Epic, ale średnio to wygląda. Dobra, spróbujemy przejść. Nie wiem, są przeciwnicy? Nie ma przeciwników. Są przeciwnicy? Nie ma przeciwników. Tutaj? Nie ma. Wyścig będą. Są w wyścigu. Zwykły wyścig, siedmiu przeciwników, trzy okrążenia. To przejdziemy i będziemy kończyć. Przejdźmy na, tym razem na Alaskę.
Spróbujemy. Może jakiś power-up będzie. Zobaczymy. W sumie jak mamy tylko takie wyścigi, tam nie możemy uruchomić, może to się zmieni.
Three, two, one, go.
No to to jest, granie w tej chwili jest to bez sensu. Jest wiele lepszych gier na rynku. W podobnej stylistyce. Dobra, gonimy ich. Tak średnio nam to idzie. Teraz całe życie. Cały czas się obijamy i nie możemy ich dogonić, słuchajcie. Power-upów nie mamy żadnych na razie.
New record.
Życie nam się odnawia po okrążeniu.
Final lap. New record.
No chyba nikogo nie dogonimy. A jeszcze zaraz zginiemy, słuchajcie.
Danger.
Zupełnie nie jestem w stanie zrozumieć tej mechaniki tych uszkodzeń i jak tu hamować w zakrętach. To wygląda na razie, no dobra, trochę życia, zaraz...
Danger. Danger.
Pierwsza rzecz to, że jestem tak słaby, a druga, że gra niczego nie tłumaczy i dziwnie się tym steruje wszystkim i tak dalej, więc
Finish.
skończyliśmy. Tylko też pytanie, czy ktoś chciałby być dobry w tą grę.
New record.
Dobra, trzy minuty.
Na samym końcu dotarliśmy. Ciekawe, jak dotrzeć na innym miejscu. Dobra, słuchajcie, no nie będę kontynuował tego. Gra, widzicie, jak wygląda. Słaba jest strasznie. Nie ma nic, co mogłoby przyciągnąć. Jeszcze może ta kariera, może jest jakiś rozwój, odblokowywanie tych różnych statków, które mamy. Na tą chwilę nie działa ten, ten, ten kariera w ogóle. Nieważne, jaką opcję wybierzemy, jest nie do uruchomienia. Dobra, to na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Zapraszam do kolejnego epickiego przeglądu pewnie jutro. Nara.